T V Podkarpacie kropka P L.
W Łukowem odbyła się konferencja podsumowująca transgraniczny projekt związany z infrastrukturą ochrony środowiska w Porażu i Zagórzu po stronie Polski i Horodoku, czy też inaczej Gródku Jagiellońskim po stronie Ukrainy. Włodarze tych miejscowości wykorzystali atrakcyjne dofinansowanie z Unii Europejskiej, znacząco poprawiając jakość życia mieszkańców.
Dla naszego miasta jest bardzo ważny ten projekt, dlatego że pozwala nam no, w sposób taki szybki poprawić sytuację związaną z kanalizacją miasta, dlatego że w Gródku na razie było kanalizowane tylko trzydzieści pięć procent terytorii miasta i uczestnictwo w tym projekcie pozwala nam w prawie w, w dwa razy zwiększyć ten areal, który będzie kanalizowany.
Projekt miał bardzo wysokie dofinansowanie, to było dziewięćdziesiąt procent i w związku z tym gmina Zagórz otrzymała dotację w wysokości ponad dziesięć milionów złotych, za co wybudowaliśmy ponad czterdzieści trzy kilometry różnego rodzaju sieci. Przede wszystkim to była sieć kanalizacji sanitarnej, deszczowej, jak również wodociągi na terenie Poraża i Zagórza.
Nasza część wynosi gdzieś około siedemset czterdzieści tysięcy euro. To jest wyznaczone budownictwo w prawie dwunastu kilometrów kanalizacji, dwie przepompownie i kanalizację deszczową też w tym projekcie my realizujemy.
Jest to znacząca kwota dla Horodoka, którego budżet na dwa tysiące piętnasty rok wynosi około siedemset osiemdziesiąt tysięcy euro. Do Zagórza i Poraża trafiło natomiast dwa miliony siedemset tysięcy euro.
Mniej więcej połowa kanalizacji sanitarnej jest zlokalizowana w miejscowości Poraż, tam jest również około, tam jest osiem przepompowni również usytuowanych. I, i sieci kanalizacyjne w częściach miasta Zagórza, to jest Wielopole za rzeką, pod Klasztorem, Leska Góra. To są takie części miasta, które wcześniej nie zostały skanalizowane ze względu na położenie takie bardziej na zewnętrznych miejscowościach.
Ponadto wybudowano kanalizację burzową oraz przebudowano kanalizację sanitarną i deszczową na obszarze ośrodka przemysłowego na Zasławiu. Łącznie zainstalowano również trzydzieści trzy przepompownie. W ramach projektu zagórski ZUT wzbogacił się o nowy pojazd.
Oszczędności przetargowe pozwoliły wygospodarować środki na zakup sprzętu specjalistycznego. Zakład Usług Technicznych, który obsługuje sieci kanalizacyjne na terenie gminy, miał samochód, ale mniejszy. Dzisiaj sieci kanalizacyjne na terenie gminy liczą łącznie sto dwadzieścia kilometrów.
Potrzebny jest dużo lepszy, dużo mocniejszy sprzęt, który no, oby się jak najmniej przydawał, ale jednak od czasu do czasu będzie potrzebny.
Jest to znaczna pomoc dla nas, ponieważ eksploatujemy gminną sieć, która liczy około stu dwudziestu kilometrów i siedemdziesiąt przepompowni. Do tej pory mieliśmy problemy w przypadku przytkania się sieci, musieliśmy wynajmować samochód z Sanoka. Natomiast w tej chwili posiadamy własny samochód, który, znaczy na te, własnością gminy, który jest przystosowany do jazdy w terenach takich górskich, ponieważ ma napęd na cztery koła, ma możliwość nie tylko przebijania kanalizacji, ale również podbierania tego zanieczyszczeń, bo to jest samochód ssąco-płuczący, także w znacznym stopniu ułatwi nam eksploatację tak rozległej sieci położonej w dość trudnych warunkach. Wartość tego pojazdu to jest brutto sześćset dwadzieścia cztery tysiące.
Dla Zagórza Ukraina jest kolejnym po Szwajcarii i Słowacji kierunkiem międzynarodowej współpracy w ramach pozyskiwania inwestycyjnych środków europejskich.
Oczywiście, że warto. My przekazujemy doświadczenia związane z zarządzaniem projektów naszym kolegom z Ukrainy, a dzięki temu nasze samorządy mogą korzystać z tak korzystnego dofinansowania, bo dziewięćdziesiąt procent dzisiaj w stosunku do R P O to jest bardzo dużo.
T V Podkarpacie kropka P L.